Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj rozpoczniemy od pewnej zagadki. Proszę posłuchajcie uważnie. Kto pracuje w hełmie, pnie się po drabinie, kiedy syczy ogień i gdy woda płynie? Macie pomysł, kto to taki? Jak pewnie się domyśliliście, rozwiązaniem zagadki jest słowo strażak. Dzisiaj, 4 maja, obchodzimy bardzo ważne święto, Międzynarodowy Dzień Strażaka. Z tej okazji chciałabym Wam przeczytać pewien wiersz. Spójrzcie wszyscy, dom się pali, już strażacy przyjechali, prędko weszli po drabinie i stanęli przy kominie. Polewają wężem ogień, który jest pod nami. Dym i ogień bucha z dachu, ale strażak nie zna strachu. Choć gorąco mu okropnie, wszedł na górę, już jest w oknie i ratuje ludzi z ognia. Tak strażacy robią co dnia. Powiedzcie mi proszę, gdzie wybuchł pożar? Tak, zgadza się, pożar wybuchł w pewnym domu. A czym musieli zająć się strażacy po przyjeździe na miejsce? Jak pewnie zapamiętaliście, wspięli się wysoko na drabinę i zaczęli gasić pożar. A jak sądzicie, czy praca strażaka to łatwe czy trudne zadanie? Moim zdaniem jest bardzo, bardzo trudna. Strażak to wyjątkowo odpowiedzialny zawód, który wymaga dużej odwagi i poświęcenia. Strażacy każdego dnia ryzykują swoje życie dla dobra innych ludzi. Człowiek, który chce wykonywać ten zawód, musi być sprawny fizycznie, posiadać dobry stan zdrowia, a także przejść odpowiednie przeszkolenia. Jest to ciężka praca fizyczna. Do pracy strażaka nie należy tylko gaszenie pożarów. Strażacy oprócz tego usuwają często różne przeszkody z dróg, ewakuują ludzi, czyli zabierają ich z miejsca zagrożonego, na przykład w przypadku zagrożenia powodzią. Choroby takie jak cukrzyca lub wada serca uniemożliwiają danej osobie wykonywanie tego zawodu. Zastanówmy się teraz, co ułatwia pracę strażaków, jakie przedmioty, jakie rzeczy są im potrzebne na co dzień. Bardzo ważny w pracy strażaka jest wóz strażacki. Wóz to specjalnie oznakowany i przygotowany samochód używany przez straż pożarną w akcjach ratowniczo-gaśniczych, a także w innych działaniach. W większości państw świata wozy strażackie są malowane na czerwony kolor. Taki wóz jest wyposażony w drabinę, w wąż strażacki, a także w gaśnicę.
Kolejny ważny element w pracy strażaka to strój ochronny. Jest to takie specjalne ubranie, które składa się ze spodni, z kurtki. Do tego dochodzą specjalistyczne rękawice, które chronią przed wysoką temperaturą, a także kominiarka, buty strażackie i hełm strażacki. Każdy z tych elementów jest wykonany ze specjalnego materiału, który chroni właśnie przed wysoką temperaturą i przed ogniem. Uzupełnieniem tych środków ochrony jest także pas strażacki, toporek oraz zatrzaśnik. Bardzo ważny jest dla strażaka również aparat oddechowy, który jest mu niezbędny w każdej akcji, ułatwia mu oddychanie, chroni strażaka, a w ten sposób pozwala mu na ratowanie ludzkiego życia. Czy pamiętacie, na jaki numer dzwonimy, aby wezwać straż pożarną? Uczyliśmy się o tym w przedszkolu. Pamiętacie? To numer 998. Tutaj na tej kartce są zapisane wszystkie telefony alarmowe. Dzwoniąc do straży, wybieramy właśnie ten numer. W przypadku, gdybyśmy zapomnieli tego numeru, zawsze możemy zadzwonić pod numer 112, czyli 112. Co trzeba powiedzieć, dzwoniąc do straży pożarnej? Co jest ważne? Bardzo ważne jest, żebyśmy podali dokładnie, jakie zdarzenie zgłaszamy, podali nasz dokładny adres zamieszkania, swoje imię i nazwisko. Możemy też podać nasz numer telefonu. A czy Wy znacie może inne rzeczy, które są potrzebne strażakom na co dzień w ich pracy? A może ktoś z Waszej rodziny wykonuje ten bardzo ważny i odpowiedzialny zawód? Zachęcam Was dzisiaj do rozmowy ze strażakami na temat ich codziennej pracy, na temat wykonywanych obowiązków. Możecie też obejrzeć film edukacyjny o pracy strażaka. Dziękuję Wam dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Pa!